Czasem mała duperela, a oblicze świata zmienia. Mówią nam, że co niedziela człowiek korona stworzenia. Taki sapiens, czasem homo, co na Marsa sondę gna, mu pęka nagle i przegrywa z durnym zwitkiem R N A. Adrian walczy o Belweder, gdy korona szczerzy kły. Walczy z wiatrem, walczy z tęczą, walczy z ostrym cieniem mgły. Rząd jest mądry i nie kradnie, przecież T V P nie kłamie. Telewizji dał miliardy, daje pięćset każdej mamie. Na strzelnicę, speckomisję, na religię w każdej szkole. Paski mówią, że zazdroszczą nam i Niemcy i Brytole. Adrian walczy o Belweder, gdy korona szczerzy kły. Walczy z wiatrem, walczy z tęczą, walczy z ostrym cieniem mgły. Nasz naczelnik, on jest łaską wprost od Boga nam zesłaną, zastał Polskę zrujnowaną, a zostawił murowaną. Chyba jednak kartonową, bo gorączka i się pali. Adrian rzekł, żebyśmy dali trochę forsy dla szpitali. Adrian walczy o Belweder, gdy korona szczerzy kły. Walczy z wiatrem, walczy z tęczą, walczy z ostrym cieniem mgły. Jurek, Owsiak, ochotnicy sprzęt kupują z zagranicy, rząd zaś wciska pomysł durny, by w pandemię iść do urny. Po co nam respiratory? Trzeba kartek na wybory. Po co maski i hazmaty? Kapelanom dał wypłaty. Adrian walczy o Belweder, gdy korona szczerzy kły. Walczy z wiatrem, walczy z tęczą, walczy z ostrym cieniem mgły. Nie jest więc tak zajebiście, jak przez pięć lat mówiliście. Adrian walczy o Belweder, gdy korona szczerzy kły. Walczy z wiatrem, walczy z tęczą, walczy z ostrym cieniem mgły. Z całego serca dziękuję żołnierzom pierwszej linii frontu, lekarzom, ratownikom, pielęgniarkom, innym pracownikom opieki zdrowotnej za waszą heroiczną pracę i walkę o nasze zdrowie. Można wesprzeć medyków, wrzucając coś na tej wrzutce zrzutce, do której link znajdziecie w opisie, razem też z nominacjami. Ale najważniejsze jest, żeby każdy z nas wrzucił odpowiedni głos do urny. Proszę, głosujcie na tym, na tych, którzy są mocni nie tylko w gębie.